Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj sprawdzimy mały zestaw garnków dostępny w naszym sklepie. Siemanko, witam w mojej kuchni, a dzisiaj zobaczymy, jak gotuje się zupkę chińską. W naszym cudownym garnku, który już dzisiaj swoje przeżył, zrobimy dzisiaj w nim zupkę chińską. Zacznijmy chyba od ugotowania wody. Musimy poczekać, aż się ładnie woda zagotuje. Woda nam się już zagotowała, możemy ją wyłączyć. Przejdźmy do procesu tworzenia naszego szybkiego dania. Mamy tutaj nasz makaron, mamy także naszą przyprawę. Ja wybrałem barszcz czerwony, możemy wsypać, a także wsypujemy makaron i zamieszamy łyżką, aby wszystko się ładnie rozprowadziło i przełożyć naszą zupkę. Teraz ją zamykamy i czekamy odpowiednią ilość czasu. Jeżeli chcecie zakupić ten mały, przydatny zestaw garnków, zapraszamy na nasz sklep militaryshop.pl, gdzie w kategorii outdoor wyposażenie kempingowe znajdziecie ten oto zestaw garnków. Do zobaczenia w kolejnym filmie.